Siemanko, z tej strony Netix28 i witam was w moim pierwszym odcinku serii Survival na modach. Tak, i dzisiaj właśnie zagrałem sobie na modach, tak jak mówi ta seria. Znaczy tak nazwa serii. No i myślę, że możemy zaczynać i stworzyć nowy świat. Czekajcie. Okej. Mam przetrwanie, dobra, to wszystko ok, domyślne niech będzie. Bonusowa skrzynia nie, to tam sobie poradzimy bez niej. Dobra, weźmy tu jakiś numerek, wpiszmy i dobra, i stworzymy nowy świat. Tak, i ruszamy w przygodę, tak, do świata Minecrafta. O, jakie fajne, jesteś na łące, to spoko. To myślę, że jakoś poradzimy. Czekajcie, ja trochę zmniejszę ten mój ustawienie, no, te takie hanki, odległość widzenia, bo mi będzie lagować trochę na początku, znaczy potem by przestało, ale żeby was ten, żeby od razu od początku było tak mniej więcej bez lagów, no to ten, to warto zmienić. No i tak, no i gdzie my jesteśmy? Tutaj mamy las, tu też mamy las, tam mamy chyba pustynię, tak, pustynię. A tu mamy słońce, yeah, dobra. Chodźmy może do tego lasu, tutaj zetnijmy jakieś jedno drzewko przynajmniej. I ogólnie takie główne mody, które najbardziej to mi się spodobało, które tam wgrałem, to jest właśnie Mob Creatures i ten, i Ruby mod, no te wszystkie rubinowe rzeczy, Craft Guide, bo niektóre craftingi na przykład zapomniałem, no i wiecie. I trzeba sprawdzić, jak się craftuje na przykład niektórą rzecz, znaczy no niektórą, jakąś tam rzecz. No, więc myślę, że takie główne mody są, które najczęściej będę używał. Znaczy no najczęściej, no, też są na przykład też jest mod na ten, na blockingi, właśnie to też mi się spodobało, ten mod. No, bo on właśnie dodaje takie klocuszki, które bronią nas przed wrogimi potworami, no więc to się myślę nam przyda na początek, więc no, ja dlatego go też pobrałem. Dobra. Osiągnięcie zdobyte. I to jeszcze dwa w jednym, znaczy dwa naraz, o. Dobra, tu mamy liska, niech się tam bawi na razie, coś tam sobie niech ten. A my tu sobie pójdziemy, myślę, ten świat, tam na łąkę, bo na łące to najlepiej się budować, na przykład. Tylko tak, żeby nie było też za daleko od tego, od lasu, to na przykład wybudujemy się, o tam. Tak, tam możemy się wybudować. Bo w sumie tutaj to tak jest koło lasu i jeszcze na dodatek mamy koło siebie, no. To tu mamy tak naprawdę koło, o, dynki, no to będzie, a tam jest puszcza. No, czyli będziemy mieli fajne w sumie widoczki. Nie, to jest akacja, sorry, no, akacjowy, no, biom, czy tam, jak to woli, sawanna.
Dobra. No i tu się myślę wybudujemy, a to już tak na razie nas, to jeszcze nie, bo oczywiście materiałów nie mamy, no patrzcie, co my dopiero mamy. Na razie to po prostu tutaj ustawię sobie tego domek. I ten, i no. Ustawię sobie dom, no, na minimapce, bo też to ten mam, tego moda. No i no. To może, jakby to nazwać? Domek? Domek, no niech będzie domek. No i jaki tu kolor? Niech będzie tam, przecież ja lubię niebieski, więc ja nie wybiorę niebieski. A niech będzie, nie, to jest już, to nie jest ten. O, taki niebieski, fajny. Okej, dobra. I mamy domek. No dobra, no to już wiemy, że tutaj mieszkamy i tu sobie postawmy craftinga. Chociaż w sumie możemy go wziąć ze sobą, bo się może do czegoś przydać. No więc na razie to bierzmy go ze sobą. A tu mamy kogo? Blockinga, jej. To dobra, to czekajcie, to idziemy po te kwiatki, bo go się oswoję tymi kwiatkami, tak jak ten. No. A nie mówcie mi, że to zaraz jakiś zombie wyskoczy, bo nie mam ochoty ginąć od razu, na samym początku. Tam jest chyba pod ziemią, bo tam jest jakiś spawner, coś takiego. I za te kwiatki trochę pozbieram, bo może się okazać, że będzie parę tych blockingów po drodze, jak tam pójdziemy sobie do tej puszczy. No więc pozbieram tak z 11, albo tam jeszcze, chociaż nie, tam już nie pójdę, dobra. Najwyżej tam nam zabraknie i dwóch, czy tam trzech wyszkolimy, a reszta niech tam zostanie. Dobra, gdzie tutaj byłeś? Gdzie tu, o, tutaj jesteś. Dobra, czekaj, ja tutaj odsunę te trawki, bo ja chcę, żebyś ten... No i teraz, no. Nie chcesz? Kurde. Chodź tutaj. Tutaj. O, jedz to. Kiedy się oswoisz? O, dobra, oswoił się. Daj mu jeść. Jaki on tu ma ekwipunek, level? No to czekaj, no to zabij coś tutaj. Jaki tutaj zwierzę? O, zabij tego, to gdzie ono jest? Tutaj to jest. Zabij ją. To tutaj. Zabij. Yeah, brawo. Stary, jesteś taki dobry. Jaki ma? No, ja, ale expa zarobił. Ała, to mnie bije. Nie spodziewałem się. A, nie bij mnie. Dobra. Który jest mój? To jest mój, tak? To jest mój? Który jest mój, kurde? To jest mój. No, teraz nie wiem, który jest mój. To mam skórę z tego, a to nie jest mój, dobra, to jest mój. Chodź tutaj. To jest mój? Tak, chyba to jest mój. Chyba, no tak, to jest mój. Dobra, to go oswojmy może. Też, jak mam starczy kwiatków. No. Jej, działa. Fajnie. Dobra, a inne kwiatki na niego działają? Może też się uda.
Też działa, jak fajnie, to myślałem, że tylko te, to zbierzmy parę kwiatków, bo w sumie to po co mamy tutaj, po co on tu rosną? Znaczy tak, no ładnie to wygląda, ale no nie potrzeba aż tyle. A możemy je dzięki temu, wiecie, no bardziej tak jakby, no, żeby były silniejsze, no możemy sprawić, że sobie były silniejsze, nie? Więc to tak, no. Zresztą w każdej chwili sobie te kwiatki możemy wyhodować, no to tam. No, zabić teraz tego kurczaka, chodź tu. No. Dlaczego on ma tak mało życia? O. Ma tylko tyle, a twój ma. Okej, on jest chyba już wyszkolony dość dobrze, bo już ten... O, niezły ten, niezły już statystyki ma. 38 expa. Dlatego kwiatka też można zrobić, bo taki samotny. A nie, nie samotny, ale dobra, zbierzmy go. W sumie nie wiem, po co ja idę do sawanny. Ej, czekajcie, gdzie była w ogóle ta puszcza? Puszcza, puszcza, puszcza. A Jezu, nie, to nie była puszcza, to była to właśnie sawanna. To po co ja tu jestem? Nie, jakiego grzyba ja tu przyszedłem? Kurde. Nie wiem, dzisiaj trochę jestem taki <clears throat> nieogarnięty. No dobra, to może zetnijmy sobie te drzewo akacjowe, chociaż ono jest brzydkie. Dobra, wiecie co? No nie wiem, teraz co mam? Chodź do tego lasu tam, zróbmy sobie jakieś sikierkę, coś takiego. Żeby mieć, no wiecie, no, żeby mieć tam jakieś takie podstawowe itemki, bo na razie to mam jakieś kwiatki, jakieś pierdoły w ekwipunku, no więc to nam na razie chyba nie jest potrzebne. <clears throat> A przydałoby się jakieś fajne kół ogarnąć, znaczy no nie fajne, no jakieś takie początkowe. No więc dlatego tutaj trzeba zrobić te patyki i jakieś, nie wiem, kilof zrobimy, żeby jakieś kamienne potem zrobić, a nie jakieś drewniaki. Dobra, to może wykopiemy sobie gdzieś tutaj, zrobimy, bo w sumie domek nie chcę, żeby był taki mały aż. No, jak nie chcę, żeby był mały, to trzeba trochę odejść, nie? Żeby tam ten, no, mojego domku potem jakoś nie móc przynosić na inne miejsce, albo tam nie móc budować. Ale wy nie kopcie ze mną, bo jeszcze was zabiję przez niechcąco. Przez niechcąco. Dobra, to zbierajmy może tak na taka z 8. Wystarczyło na wszystkie narzędzia od razu. Znaczy no, później motyki. Chociaż czekajcie, 8 to będzie tak na chociaż nie, więcej, 9. A to mam 9 akurat. To wracamy. I możemy iść. Ale brakuje mi tego jedzonka, może coś tam chyba w lesie może coś będzie takiego fajnego, żeby ten. Bo tu na łące są same jakieś takie dzikie zwierzęta, które nam nic nie dadzą.
Które jeszcze śpiewają na dodatek. Dobra, zróbmy sobie ten, siekierę, łopatę i miecz. Jeszcze na miecz trochę patyków potrzeba. No, i akurat ogarnęliśmy sobie całe EQ, dobra, to teraz tak, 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 dobra. I chodźcie ze mną. Chyba że się nie chce. No, niestety będziemy musieli iść, a nie zabiję po prostu. Wiecie co, ja lubię w sumie brzozę, więc brzozę sobie zetnę. Wiem, że niektórzy mogą nie lubić brzozy, ale ja akurat lubię, więc z brzozy też coś może zbuduję. W ogóle patrzcie na tą minimapkę, jak to dziwnie wygląda. Ten las jest taki jakiś... Naokoło jest wszędzie ten, no, otwarty przestrzeń, te łąki, a tu jest taki dziwny ten las w środku, nie? Taki trochę dziwny, ten, dziwne zjawisko. W sumie rzadko takie coś widziałem, no, rzadko takie coś się widuje. Bo ja tego jeszcze chyba nigdy nie widziałem. Takiego czegoś. A tam co jest? Co to jest? A, to jest chyba lawa. Tak mi się zdaje. Tak, to jest lawa, dobra. Nie, bo tak się zdziwiłem, co to jest. Dobra, wiecie co, ja nazbieram tego drzewa trochę. Tutaj pozbieram słomki, żeby tam mieć trochę do wyhodowania tego. No i kończymy odcinek, bo tu nie ma co przedłużać. Bo co to jest na razie do roboty. Myślę, że domek będzie do następnego odcinka wybudowany, albo będę go budował w odcinku. Jeszcze tam tego nie zaplanowałem. No, ale domek na pewno będzie, bo nie będziemy przecież mieszkać pod mostem. Chociaż tu mosta nie ma nawet. Dobra. Weźmy sobie jeszcze to drzewko. Szkoda, że one nie mogą nam pomagać, nie? To by było fajne jeszcze, jakby takie coś dodali do tej modyfikacji. No, ale niestety nie dodali, no szkoda. Może w przyszłości to dodadzą. Ja tam ogólnie nie patrzę, czy kiedy to będzie jakaś nowy update i tak dalej, no bo no, ja tam tylko pobieram, jak mi się spodoba i tyle, no. Może to trochę tak dziwnie to robię, ale no po co mam, ja tam nie czytam, wolę tam od razu pobrać i zobaczyć sam, a nie czytać i czytać i czytać. Dobra, wiecie co, ja tutaj chyba sobie jakiś mały domek prowizoryczny na razie wybuduję, bo chyba nie przeżyję tej nocy, nawet poza odcinkiem. No, więc tu wybuduję sobie jakiś taki, wiecie, no obojętnie, może na taki mały jakiś walniemy sobie domek. Taki o. O. No dobra, właśnie, wy tu macie stać w środku. Czekajcie, to was tutaj usadzę. Już. Nie, nie wychodź, no. Co za blocking.
Chyba na drewno nie starczy. Znaczy, no, nie starczyło nam drewno jako na tym. Dobra, takie coś niech będzie tutaj, tak. Tak, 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 okej. Chodź sobie blocking. A ten nic mi raczej nic nie zrobi. No chodź. Okej, to zrobimy drzwi. No dlaczego wyleźliście na dwór? No idź tutaj. No, głupie blockingi. Okej, dobra, nareszcie sobie usiądą. Oj, dobra. Usiadłem. A ty co tu robisz? Wynocha. Ujo. Dobra, wiecie co, ja myślę, że na tym kończymy ten odcinek. Nie był jakiś mega, mega, mega nudny, ale też nie był jakiś mega fajny. Bo tak naprawdę to prawie to nic nie robiliśmy. No, pochodni nie mamy, więc na razie będziemy żyć w takim czymś. A, nie głód żera, super. Jeszcze tego brakowało. Dobra, to ja się z wami żegnam. Niestety trochę taki obolały. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć. Wy też się pożegnajcie, blockingi. Gdzie wy jesteście tutaj? No, cześć, cześć, cześć. Tak.